Więc tak, mamy pięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery. Dodatkowo mamy jeden przecinek osiem atmosfery. Jest czwartek. dwudziesta trzecia czternaście, Tuesday, czwartek. Więc tak. Tu mamy, teraz zobaczymy, ile trzeba będzie dołożyć. Otwieramy to. Trzy bar i zobaczymy, ile trzeba będzie drewna dołożyć. Jak widzimy, drewno jeszcze się żarzy. Więc to jest właśnie plus oszczędnego spalania i drewna, i ekogroszku. Dwa w jednym. No dobrze, postaram się coś dorzucić od siebie tutaj.